Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie zagramy noc drugą we FNAFie 3 na VR-ze. Kilka informacji śmiesznych, nieśmiesznych. Dzisiaj będę prawdopodobnie, w sumie jeszcze nie wiem jaki jest internet, może zrobię sobie live'a z FNAFa Security z Breacha, bo wyszedł 2 dni temu i kupiłem, tylko mam taki ogromny ból dupy, bo jak go kupiłem, to za 185 zł. Nie dość, że ta cena jest już wywalona w kosmos, to jeszcze co się okazało? Kolejnego dnia jak to kupiłem, cena spadła o 30 zł. 30 zł psów w dupę. Wiecie co ja mógłbym za to kupić? Kurna pizzę. Co bym mógł kupić? Nie dużo rzeczy, kurna, czego bym nie mógł kupić za 30 zł? Nawet wieżę Eiffla mógłbym kupić. To miniaturę, ale zawsze. Ajajaj. <clears throat> Jak tak można? A z ostatniego razu czy grałem? Nie wiem. Nie wiem. C! Ej, bo ja miałem sobie zobaczyć, ile jest o. To twoja wina. Ty jesteś z Security z Breacha. Chyba. To przez ciebie straciłem. Nie przez ciebie, Glutek. Ale to na ciebie. Też. Nie tylko. Ale też. Ej, bo ja mam zobaczyć, ile jest coinów. Czekajcie. O kurna. A mi zaparowało. A mi szkiełko zaparowało, okropnie. Oj, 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 oj. Dobra. No to nie odparuję. <laughs> Dobra, mam kolejne utrudnienie. To nie odparuję. W sensie, no, nie za... Dobra, nie odparowuję. Trochę. Tak troszkę, czekaj. Jak mam wskazujący palec, to... Dobra, nie, w sumie ja wam tak nie pokażę, bo wy macie kwadrat, a ja mam takie kółeczko pseudo. Widzę. Dobra. Ale już odparowało. Dobra, są 3 coiny. Dobra, tyle wystarczy. Druga noc. I to nie jest tylko Springtrap, jest jeszcze Phantom, Balloon Boy, Foxy i coś jeszcze. Oj, oj, oj. <laughs> Szczerze nie wiem, jak to się gra. Wiem, że to po lewej stronie muszę naprawiać, jak się coś zepsuje. Tu mam kamery. W sensie kamery to... Nie mogę dopuszczać do siebie Springtrapa, nie? Muszę go odstraszyć. Albo zachęcić, żeby pójść gdzieś indziej. Ja już nie wiem.
Nie wiem. To jest skomplikowane strasznie. Ale
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes.
wy sobie tam miejcie.
Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
Jezu. Dobra, ja muszę być przygotowany.
Dude, that makes this feel legit, man.
Że mi... Nie, to nie...
But I have an even better surprise for you.
To jest tu. Nie.
<laughs> You're not gonna believe this. We found one.
Przecież to jest ten misio.
A real one. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Tu jest Springtrap.
Talk to you later, man.
Może kliknąć?
Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
O, w dupę.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Która to była?
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death slash irreparable and grotesque maiming can occur.
Jezu. To było to.
First, we will discuss mascot in animatronic form.
Spring... Jezu!
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards
Jezu! Się co to było?
hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
Ja żyję?
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Ale się zesrałem. Springtrap.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Działa wszystko. Jezus Maria.
Please make sure that spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Nie wiem, kliknę sobie.
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
To był ten fantom.
Remember to smile.
Ja cię kryca.
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
A czekaj, bo ja miałem szukać coinów. Gdzie są coiny? Mam. Aha, to był fantom. Fantomy są na kamerach. Chyba. O to chodzi. Fantomy są na kamerach. Czyli to jest wentylacja, że jak mi się tak psuje? Bo mi tak miga, czyli jakby wentylację miał zepsutą chyba. I nie mógł oddychać, aha. System kamer. Te fantomy mi psują wszystko. O! Glut. Tu jest.
Hi.
Czekaj, jeden coin.
A w ogóle coś muszę robić tymi kamerami tu? Tu był glut, nie ma go. Tu jest. Ej, no. Nie mogę go obserwować, ale jak ja mam go Tak! On poszedł tu, gdzie ja zaświeciłem. Znaczy się, no, nie zaświeciłem, tylko zaśpiewałem. Czekaj, czyli mogę na przykład dać tu. Jezu! Fantom! Jeszcze na wentylacji duszę się. Tu.
Hello.
Czwarta. Nie, polas se. Tu jest.
Hi.
Tam idź! Ja cię tu nie chcę. Jesteś tam. Kurna, to jest blisko. Fuck. Giń! O! He. O nie, no i znowu wentylacja. Jezus, Springtrap gdzieś polas. Springtrap, żeby... Ej, teraz... Tu był... Nie, jest tu jeszcze chyba. Nie wiem, jak się mam przed tymi bronić, glutami. Czyli, bo oni mi chronią wentylację. Może wtedy, jak ja widzę, muszę wentylację kliknąć. Kurna, nie zdążyłem. Nie, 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 nie.
Hello.
O tak! O, ja go tu widziałem i miska godzina. Ha! Widziałem go tu w dupę mnie pocałuj. Nie macie tu. A! Jestem ciekaw, czy mogę się jakoś przed fantomami bronić. <clears throat> Grający Bonnie. Da, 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 da. Nie, nie umiem gitary. Dobra, zjem go. <coughs> Dobra, znalazłem jeden coina. Nie mam pojęcia, gdzie są reszta. Czekaj. Czy to oznacza, że mam kolejną nagrodę? Ta! Kubek. Mogę go zjeść? Ha, ale woda? Może wodę ze śmietnika wezmę. Jednak nie. Znaczy wiecie, bo przeważnie jak jest jakiś stary, ogólciały śmietnik, to na dole się taka woda okropna robi, nie? You know what I mean. Nie wiem, jak się bawić ze Springtrapem. Będę musiał ogarnąć, czy mogę się jakoś przed fantomami bronić, czy to czasem jest, że muszę kliknąć w wentylację. W sensie, bo one są upierdliwe, no chyba, że przed nimi się nie da.
Chyba że się nie da. A przed Springtrapem jak to działa? Czy ja go tym dźwiękiem odstraszam? Czy muszę gdzieś w pobliżu i kliknąć ten guzik, go tam zachęcam, żeby tam poszedł? Muszę zobaczyć, jak ten dźwięk Balloon Boya działa. <coughs> Bo nie wiem. Dobra. Ja i Glucio was żegnamy. O, właśnie, właśnie, właśnie. Żeby był kolejny odcinek, musi być 7 lajków i 20 wyświetleń. O, flash warningu to chyba za późno, ale będziecie mieli tam info. Więc to chyba wszystko. Cia. Dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się do następnego i cześć, cześć!